Siema widzowie, tu ja tutaj, George, czyli George kontra Banan. Siema widzowie, dzisiaj lubimy i dzisiaj lubimy widzowie, lubimy to, co lubimy, się może to zniszczymy, ale to, co to nie lubimy, ale to będzie to, co to chcemy to robić, ale nie będziemy robić tego, jak chcemy. To będzie nasza piosenka własna, ale jeszcze ją tam pożałujemy, ale nie będziemy mówić po co tego, będziemy tylko tak z bliska pokazywać swoje twarze, nie powiemy wam dlaczego, ale to jest nasza piosenka.
Jeszcze tego samego dnia Wiktoria poprosiła szefa o rozmowę. 34-latka zamierza sprowokować go do wyznania, że rozsiewa plotki na jej temat.
Piosenka, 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 piosenka.
Chce nagrać to wyznanie i puścić nagranie mężowi.
Dlaczego właśnie
Ło, jeszcze miałem tylko tyle dowodów na to, żeby byście mieli widzowie czego żyć.
A słyszałeś plotki na mój temat?
Ale nie lubiłem tego od wielu dni.
Podobno sam to stanowisko za łóżko.
Nie chciałem, ale ja chciałem was zapewnić, widzowie, ale chcieliście mnie odrzucić, ale ja was nie
Podobno z tobą. Sam się odkrył.
Nigdy bym tego nie zrobił.
odrzucę i będę zawsze razem z wami.
Tak słyszałam i mam świadków.
I co?
Nie rozumiecie tego, jak was kocham, ale nie rozumiecie.
Byłeś nakręcona? Przecież to absurd. Szanuję cię jako ładną i szefową działu. Jesteś świetna, masz ten błysk w oku, który mają najlepsi.
Musicie to naprawdę zrozumieć.
Ja cię bardzo proszę, przestań współczuć.
Ale my was naprawdę kochamy.
Powiedz, dlaczego tak głupio się zachowałeś?
Naprawdę trzeba w to uwierzyć. Ale my was zawsze będziemy kochać i nigdy was nie
Wystarczy, że mnie przeprosisz. To jest dla mnie naprawdę bardzo ważne.
Nie ma za co, przepraszam.
zapomnimy, widzowie. Ale jesteśmy widzami i zawsze lubimy to, czego to jest fajne.
Jesteś świetną szefową. Takie jest moje zdanie na Poza tym plotki samej zjadał.
Ale boimy się tego zrobić. Ale jesteśmy tacy sami.
Dobra, no, lecę.
Nic się nie stanie, ale z wami zawsze będę kontra mami.
Byłam pewna, że Malicki domyślił się, że go nagrywam. Jak mogłam tak źle poprowadzić tę rozmowę?
Jestem taki mały, ale jeszcze wam zrobię niespodziankę, widzowie, widzowie, ale jeszcze mam to
Przecież to jest inteligentny facet. Powinien się domyślić, że jeśli zrobił coś złego, to pójdzie w zaparte i się nie przyzna.
Niezadowolona z przebiegu rozmowy z szefem, kilka minut później Wiktoria jeszcze raz odsłuchuje nagranie na swoim telefonie.
gdzieś. Nie rozumiecie, nie rozumiecie mnie, proszę was, nie rozumiecie, nie rozumiecie mnie, nie rozumiecie mnie, nie rozumiecie mnie.
Nie znajduje tam żadnego słowa, które mogłoby potraktować jako dowód przeciwko Malickiemu. Niespodziewanie zza drzwi zaczęły dochodzić niepokojące odgłosy.
Proszę was, zostawcie mnie w spokoju.
Co się stało?
Nie lubię wam.
Boże, za co?
Nie lubię wam czego nie daruję.
Dlaczego?
Ło. Ale dlaczego ja was, widzowie, tak nie cierpię?
Od razu poczułam jakiś dziwny niepokój. To, że facet oberwał, akurat mnie nie zmartwiło, bo najwyraźniej mu się należało.
Ale was kocham, bo to jest George X Baran, bo ja miałem taką nazwę i to jest muzyka po polsku.
Ale bałam się, że to może mieć związek z moją sprawą i pomyliłam się.
George jest z Ameryki, ale śpiewamy teraz po polsku.
Widok pobitego szefa przeraził Wiktorię, ale jeszcze większe wrażenie zrobiło na niej to, że zatrzymanym mężczyzną jest jej mąż.
Yo. No i mamy teraz takie życie, że aż mamy do niestracenia, do niestracenia. Yo.
Akurat to ty jesteś niebezpieczny, nie ma się czego obawiać. Co pan robi? Proszę go puścić!
Co panią to obchodzi? To jest bandyta!
To jest mój mąż, proszę pana!
Aha, widzowie.
Jezu, Janusz!
Zap, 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 zap.
Słuchaj, biorę rzeczy, zaraz jadę za tobą.
To jest ja.
Jan pobił mojego szefa. Zachował się skandalicznie, ale podejrzewałam, że
Woo!